Krój nam Chryste, dzień dobry Państwu, tutaj Damian Danielak, obywatelenieba.pl. Dla tych, którzy pierwszy raz są na moim kanale, oglądają film z moim udziałem, to informuję, że jestem ewangelicznie wierzącym chrześcijaninem. No, jeśli mnie tu jakoś zaszufladkować dogmatycznie, teologicznie, to można powiedzieć, że jestem zielonoświątkowcem. I dziś powiem parę słów na temat ekumenizmu z Kościołem rzymskokatolickim, konkretnie ekumenizmu protestantów, ewangelicznie wierzących chrześcijan z Kościołem katolickim. Od razu zaznaczam, że niektórym osobom może się tutaj nie spodobać to, co powiem, więc jeśli nie chce ktoś tutaj być urażony, to niech nie ogląda tego materiału dalej. Niektórych bardzo poruszyły niedawne wydarzenia, gdzie pastorzy z Polski udali się do Watykanu na audiencję z panem Bergoglio, z papieżem Franciszkiem. I tutaj zaraz pojawiły się różnego rodzaju komentarze, różnego rodzaju tłumaczenia. Wiele osób przedstawiało różnego rodzaju skrajne opinie. Wiecie, portal Christian News naprawdę w tym czasie napisał bardzo dużo różnych artykułów. I ja teraz, jak właśnie tutaj te emocje jakby opadają, chciałbym skomentować ekumenizm z Kościołem katolickim. Nie będę może tak do końca tutaj komentować spotkania z samym papieżem Franciszkiem. Po prostu przedstawię swoje stanowisko dotyczące ekumenizmu z Kościołem katolickim, gdyż uważam, że generalnie jest to niewłaściwe, szkodliwe, ale przejdźmy do rzeczy. Zacznę może od tego, gdzie uważam, że ekumenizm z Kościołem katolickim na pewnych płaszczyznach może być dopuszczany. Może niektórych teraz tutaj zaskoczę, zszokuję tym, co właśnie mówię, ale uważam, że są przynajmniej dwie płaszczyzny, gdzie można tutaj dopuścić jakąś tam współpracę na płaszczyźnie wiary, że tak to określę. Na przykład nie widziałbym problemu w tym, by katolicy i protestanci wspólnie tłumaczyli Biblię na język polski, czy też na inne języki.
Żeby tutaj właśnie tworzyć przekłady Biblii. Ja w tym osobiście nie widzę problemu. Jest to jakaś forma ekumenizmu, ale oczywiście warunek jest taki, że to tłumaczenie musi być jak najbardziej wierne oryginałowi. I jeśli ma się przyczynić do tego, że ludzie będą tutaj czytać Biblię, i katolicy, i protestanci, i jeszcze ludzie, którzy nie wierzą, jeśli ma to budować wiarę, jeśli ma to przyczynić się do nawróceń, uważam, że tutaj naprawdę nie ma problemu, by na tej płaszczyźnie jakoś współpracować. Również uważam, że drugą płaszczyzną, gdzie można współpracować na płaszczyźnie ekumenicznej, to sprzeciw wobec tego, co się dzieje, jeśli chodzi o prześladowania szeroko rozumianych chrześcijan. Wiecie, mnie, na przykład protestanta, bardzo poruszyło to, co spotkało Asię Bibi w Pakistanie. Kobietę, która wiele lat siedziała niewinnie w więzieniu, gdzie została fałszywie oskarżona, gdzie pierwotnie skazano ją na karę śmierci, ale się zaczęła odwoływać, tu cały świat właśnie zaczął za nią stawać i ja się tutaj sprzeciwiam, bo ona została tutaj ukarana, była prześladowana tylko za to, że wierzyła w Jezusa Chrystusa, że nie była muzułmanką i to już nawet tak na płaszczyźnie nie tyle nawet chrześcijańskiej, typowo ludzkiej. Ja się sprzeciwiam temu, by właśnie tutaj ludzie byli w ten sposób prześladowani i nie widzę problemu, by katolicy, protestanci wspólnie tutaj nagłaśniali tego typu sprawy, by wspólnie sprzeciwiali się prześladowaniu chrześcijan, by wspólnie im pomagali. Naprawdę nie widzę problemów. No jeszcze powiedzmy inną płaszczyzną, a to już nie można tego moim zdaniem zaliczyć do ekumenizmu, to jest jakaś współpraca na płaszczyźnie już powiedzmy takiej, nie wiem, politycznej, społecznej, gdzie razem wspólnie moglibyśmy wyrażać swój sprzeciw wobec publicznego promowania dewiacji seksualnych, co dzisiaj jest niestety bardzo powszechne, czy też sprzeciw wobec mordowania dzieci w łonach matek i tak dalej, i tak dalej. I na tym, moim zdaniem, powinna się tutaj zakończyć jakaś tam współpraca na płaszczyźnie religijnej, chociaż w kręgach ewangelikalnych to słowo nie jest mile widziane, ale na płaszczyźnie wiary, ewangelicznie wierzących chrześcijan z katolikami. Bo spójrzmy na to z perspektywy czasu. Czy tutaj ten ekumenizm przynosi jakieś dobre owoce? No niektórzy mówią, o tutaj wzajemnie sobie okazujmy szacunek, ale słuchajcie, od czasów reformacji, przez te wszystkie lata, na szczęście, chwała Bogu, i katolicy, i protestanci się ucywilizowali. Jedni nie palą drugich na stosach, nie ma tu jakichś potężnych prześladowań jednych przez drugich. No, są pewne wyjątki w nielicznych państwach. Wiem, że na przykład w Meksyku katolicy w jakiś tam sposób prześladują ewangelicznie wierzących chrześcijan, ale to są wyjątki. Ogólnie między nami jest dobrze i to, że spotkamy się wspólnie się pomodlimy, to przecież to i tak tego nie zmieni. <clears throat> Więc no, jakie tutaj są owoce tego wszystkiego? Zobaczcie, ile trwa ten ruch ekumeniczny. Tu Kościół katolicki, szczególnie od Soboru Watykańskiego II, otworzył się na inne wyznania. I co z tego? I jakie są tego owoce? Czy Kościół katolicki odszedł od swych błędnych doktryn? No nie. Dalej katolicy na przykład wierzą w czyściec. Tak? Dalej mają jakąś złudną nadzieję. No, tam nie mam do końca jakiejś tam super relacji z Bogiem, ale jest czyściec i myślę, że dzięki czyśćcowi jakoś to będzie. Zobaczcie, jak ci ludzie są tutaj oszukiwani. Biblia, Słowo Boże nic nie mówi o czyśćcu. Zobaczcie, dalej orzeczenia Soboru Trydenckiego obowiązują. Tak? Soboru, który potępia wiarę w to, że można być zbawionym jedynie z łaski przez wiarę w Jezusa Chrystusa. To dalej jest potępiane przez Sobór. Zobaczcie, co głosi Kościół katolicki. No, Kościół katolicki no też tutaj posługuje się Biblią i mówi, że nowonarodzenie to jest chrzest nawet niczego nieświadomego dziecka przez polanie wodą głowy. No przepraszam bardzo. Nowonarodzenie tym nie jest. Nie będę tutaj zmieniać tematu, ale czym jest nowonarodzenie, no to możecie znaleźć tutaj na moim kanale, bo to jest bardzo ważne. Jezus powiedział, że kto się nie narodzi na nowo, ten nie wejdzie do Królestwa Bożego. I Kościół katolicki głosi tutaj nieprawdę dotyczącą nowonarodzenia. Zwodzi ludzi.
Ponadto temat chrztu. Ja w Biblii nie znajduję chrztu dzieci. Ja widzę pewną kolejność. Najpierw wiara, potem chrzest. Ponadto chrzest w języku greckim, baptizo, oznacza zanurzenie, więc czy polanie wodą główki można nazwać chrztem? Wiecie, co więcej, Kościół katolicki z perspektywy Biblii szerzy, promuje i na ostro trwa w bałwochwalstwie. W bałwochwalstwie zakamuflowanym, a ostatnio nawet w bałwochwalstwie jawnym. Asyż, 86 rok. Figurka Buddy stojąca na ołtarzu, czy bodajże na tabernakulum, już nie pamiętam. Jakieś tam pogańskie rytuały. Całowanie Koranu przez Jana Pawła II, a ostatnio udział Franciszka w jakichś pogańskich obrzędach ku czci pogańskiej bogini Pachamamy. Jawne bałwochwalstwo. No i też oczywiście zakamuflowane bałwochwalstwo. Czy w Biblii mamy napisane coś, by czcić Maryję? Czy też tak zwanych świętych? Z perspektywy Biblii jest to bałwochwalstwo. No tu niektórzy katolicy mówią, że no tu ich się tak nie czci, tak samo jak Boga pod względem jakości, to nie jest taka sama cześć. Słuchajcie, nawet jeśli tak jest to z perspektywy formalnej, to w praktyce widzimy, jak to wygląda. Czy nie śpiewa się w polskich kościołach Zawitaj, królowo różańca świętego, jedyna nadziejo człowieka grzesznego. Słuchajcie, Maryja według tej pieśni jest jedyną nadzieją człowieka grzesznego, więc co z Jezusem? No, Jezus jest tam według tej pieśni niepotrzebny. Więc widzimy, jak to wygląda w praktyce. No, ktoś też może powiedzieć, no słuchajcie, no można być katolikiem, ale nie czcić Maryi, nie czcić świętych. Wiecie, teoretycznie można. Ale każdy katolik ma obowiązek uczestniczyć w niedzielnej mszy świętej, na której będzie czcić się hostię, która rzekomo jest Jezusem Chrystusem. Wiecie, jakbyśmy się znaleźli w kościele katolickim, no to katolik powie, no, gdzie jest Jezus? No tam, w tabernakulum. No ja bym odpowiedział, Bóg nie mieszka w świątyniach budowanych ludzką ręką, jak jest napisane w Biblii.
Więc widzimy, no mówi się, czcimy tego samego Boga, Trójca, niby tak, ale widzimy, że nie do końca. Więc widzimy, że ktoś, kto przynależy do Kościoła katolickiego i chce do niego przynależeć, jest zmuszony z perspektywy no, takiej praktycznej do idolatrii, do bałwochwalstwa, co jest w Biblii określane grzechem. Ja pragnę zwrócić uwagę, że Biblia mówi, że bałwochwalcy nie wejdą do Królestwa Bożego. I jak my tutaj mamy jakoś mieć tutaj jakąkolwiek nić porozumienia? Wiecie, tu nie ma żadnej nici porozumienia. Wiecie co? Ja wam powiem, ja naprawdę bardzo chciałbym się spotkać z papieżem Franciszkiem. Naprawdę, bardzo. Żeby temu człowiekowi powiedzieć Ewangelię, bo ewidentnie jej nie rozumie. Ten człowiek wygłasza hasło, że wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, gdzie według Biblii, Słowa Bożego, mamy i dzieci Boga, i dzieci diabła. Więc nie wszyscy są dziećmi Bożymi. I tutaj są dwie opcje w jego przypadku. Albo ten człowiek szczerze wierzy w to, co głosi i trzeba mu głosić prawdę, żeby był zbawiony i może ją przyjmie, może jej nie przyjmie. Ale nie zauważyłem, żeby ci, którzy bawią się w ekumenizm, głosili mu tą prawdę. Bo nie można, szczególnie od czasów Soboru Trydenckiego, powiedzieć, że Kościół katolicki, przynajmniej z perspektywy Biblii i z perspektywy dogmatycznej, doktrynalnej, żeby głosił Ewangelię. Nie mówię, że tam nie ma ludzi nowonarodzonych, że tam nie ma prawdziwych chrześcijan. Ale formalnie no to jest inna Ewangelia. To jest liczenie na jakieś właśnie wspomniane wcześniej czyśćce, liczenie na jakieś odpusty, nie wiem, noszenie szkaplerza ci pomoże, 9 pierwszych piątków miesiąca ci pomoże, bo tak sobie kiedyś Kościół wymyślił i w to ludzie mają wierzyć. A Słowo Boże? Nie, Słowo Boże. Więc widzimy, jak to w praktyce funkcjonuje. Zatem, czy powinniśmy w tym brać udział? Wiecie, to w ogóle stwarza pewnego rodzaju pozór, że o, tak naprawdę to my się różnimy w drugorzędnych sprawach. Nie! My się różnimy w podstawowych sprawach, w istotnych sprawach. I tutaj trzeba sprawę jasno postawić. Wspomniałem o nowonarodzonych katolikach w łonie Kościoła katolickiego.
Owszem, są tacy ludzie. Ja sam narodziłem się na nowo w łonie Kościoła katolickiego, ale ja wierzę, że z czasem, jak ktoś idzie za Bogiem, czyta Biblię, jest prowadzony przez Ducha Świętego, to Duch Święty mu pokaże, słuchaj, to i to jest niewłaściwe. I nie można być świadomym, wiernym Słowu Bożemu chrześcijaninem, będąc w łonie Kościoła katolickiego. Bo jak mówiłem, no nie można czcić tak zwanego eucharystycznego Jezusa. Nie będę tutaj teraz wchodzić w kwestię doktryny przeistoczenia, transsubstancjacji, żeby nie zabrnąć w dygresję. Ale to jest nie do przeskoczenia. Co więcej, jeśli jesteś nowonarodzonym chrześcijaninem, będącym w łonie Kościoła katolickiego i znasz tutaj prawdę, że no nie do końca tutaj wszystko jest zgodne z Biblią, Słowem Bożym, ale tkwisz w Kościele katolickim. Przeczytaj objawienie Jana. Zauważ, że Kościół katolicki spełnia cechy wielkiej nierządnicy. A Biblia wyraźnie mówi, wyjdźcie z niej, byście nie byli uczestnikami jej grzechów. I skoro mamy z niej wyjść, to mamy jej unikać. Nie powinniśmy tutaj wspólnie działać. Ja kompletnie nie rozumiem pastorów czy ewangelicznie wierzących chrześcijan, którzy bawią się tutaj w jakieś ekumenizmy. Można sobie selfie porobić, można się poklepać po plecach, ale jakie to owoce przynosi? To nie przynosi żadnych owoców. Ciekaw jestem, który z tych pastorów, będąc w Watykanie, głosił papieżowi Franciszkowi Ewangelię. Bo po tym, co ten człowiek mówi, to albo jej nie rozumie, a jeśli ją rozumie, to nie może powiedzieć, że ją głosi i ją wyznaje. Bo na przykład mówienie, że wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, nie, to nie jest żadna Ewangelia. Orzeczenia Soboru Trydenckiego, jakże one są sprzeczne z Ewangelią. Więc słuchajcie, krótka piłka. Nie łudźmy się, że to nie ma sensu. To nie ma żadnego sensu i zachęcam tutaj właśnie każdego z was do refleksji. Czy jest sens tutaj wchodzić w ekumenizm jakiś głęboki z Kościołem katolickim? No ja przedstawiłem swoje dwa punkty. Może nawet niektórzy z was się z tym nie zgodzą. Ciekaw jestem komentarzy. No, w każdym razie zachęcam do pisania komentarzy. Jestem otwarty tutaj na kulturalną dyskusję. Jeśli nie będziecie mnie tu jakoś bardzo mocno obrażać.
Ale oczywiście krytykować można. To jestem otwarty na dyskusję, możecie dawać kciuki w górę, kciuki w dół. Jeśli ktoś uważa ten temat za wartościowy, to nagranie za wartościowe, możecie film udostępnić dalej, zasubskrybować kanał. Zostańcie z Bogiem.